Dzień dobry. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, tu Hajs na boku i lecimy z kolejnym update'em z Bitcoinem oczywiście, tak? Zobaczymy, co tam się dzieje na wykresach. Słuchajcie, no nie dzieje się zbyt ciekawie. Wczoraj mówiliśmy sobie o tym, że został taki wyznaczony tutaj opór, czy wsparcie, że było to wsparcie takie dość, no powiedzmy, wysokiej jakości. No i cóż, Bitcoin miał w nosie to wsparcie. Zostało ono dzisiaj przełamane i to no, z taką dość dużą nawiązką. Ta linia trendu, którą sobie też gdzieś tam wyznaczaliśmy, ona też została przełamana. Ja tylko przypomnę, że była to linia trendu po takich najniższych punktach cenowych, które wydarzyły się w ostatnich kilku dniach. Ta linia trendu została przełamana, przełamaliśmy również to wsparcie tutaj żółte. No i cóż, zmierzamy w kierunku dolnej części kanału. Tak naprawdę zmierzamy teraz w kierunku granicy tego kanału na poziomie 33 tysięcy dolarów. Powiem Wam szczerze, że patrząc, jak wygląda akcja cenowa, jak wyglądają oscylatory, zobaczcie tutaj linia sygnałowa wyraźnie pod średnio kroczącą, RSI też wyraźnie pod, tutaj odbiliśmy się, także myślę, że tutaj nic ciekawego się niestety w najbliższym czasie nie wydarzy. To znaczy nic ciekawego, no w tym sensie, że raczej na razie nie ma co liczyć krótkoterminowo na jakiś ratunek. Ja tylko powiem Wam szczerze, to modlę się o to, <laughs> żeby ta granica kanału tutaj, żeby ona posłużyła za taki punkt do odbicia, bo jeżeli faktycznie miałoby się zdarzyć tak, że gdzieś tam faktycznie w tym kanale mielibyśmy spędzić trochę czasu, no to spodziewam się tutaj tego, że cena gdzieś tu zatańczy nam, być może jakiś knot w dół delikatnie, ale liczę na to, że zawrócimy. Natomiast zobaczcie, poniżej tej granicy znajduje się taka kolejna linia, to jest linia wsparcia, ona jest tutaj specjalnie tak zaznaczona trochę grubiej i też zaznaczyłem ją przerywaną linią. Dlaczego? Dlatego, że jest to linia na poziomie 32, powiedzmy 250 około, tak? Nie wiem, czy pamiętacie filmik sprzed tygodnia, na którym pokazywałem, że jeżeli my na interwale tygodniowym zamkniemy się poniżej tej świecy tutaj właśnie i to zamknięcie świecy to właśnie jest ten poziom zaznaczony tą czerwoną przerywaną linią, a więc jeżeli ta świeczka tygodniowa, ona zamknie się niżej, no to słuchajcie, mamy lower low na interwale tygodniowym i to oczywiście, no cóż oznacza? To nie oznacza, że pakujemy walizy, ale oznacza to, że prawdopodobnie Bitcoin uruchomi cele na poziomie 25, a nawet 20 tysięcy dolarów. I to będzie też oznaczało, że w tym obszarze, takim poniżej grubo 30 tysięcy, spędzimy być może następne parę miesięcy. Będzie to taki bardzo, bardzo duży, no w skali makro powiedziałbym, sygnał, tak, gdyby ta tygodniówka właśnie zamknęła się poniżej tego poziomu, tak. No i cóż, tak, trend spadkowy na interwale tygodniowym to już jest rzecz absolutnie bardzo dużej wagi i dlatego mówię o tych po pierwsze celach bardzo nisko, no i też o czasie, który zajmie, żeby Bitcoin się w ogóle tutaj z tego obszaru wygrzebał. Także no cóż, słuchajcie, znowu trzeba jutro dać na mszę.
i liczyć na to, że ta niebieska linia tutaj na poziomie 33 tysięcy zagra nam jako taki springboard, jako taka trampolina, od której gdzieś tam cena zawróci i być może podąży w kierunku górnej części kanału. Także absolutnie, słuchajcie, nie ma mowy o jakichś jaskółkach w tym momencie, o jakichś tam, nie wiem, pozytywach. Przepraszam, że tak negatywnie, ale to no chcę, żebyście realnie widzieli, jak sytuacja wygląda. Myślę, że każdy z Was też jest w stanie sobie jakąś tam analizę dla siebie zrobić. No i widzi tak, że tak naprawdę na każdym interwale poniżej tygodniowego jesteśmy w trendzie spadkowym. I to trzeba sobie jasno powiedzieć. Dlatego jakby nie chcę tutaj jakichś rzeczy takich, wiecie, opowiadać, że a słuchajcie, może coś tam się odwróci. No nie, nie, nie odwróci się, wygląda to słabo. Zobaczcie, zresztą wracam na moment do oscylatorów. Pokażę Wam, jak na przykład wygląda TSI na 4-godzinówce. No to to jest ewidentnie kierunek dół. I zobaczcie jeszcze, co mówi tabela. Jeżeli my zamkniemy się w tej świecy 4-godzinnej na poziomie poniżej 35 695, no to utrzymamy jakby ruch w dół. Jaka jest cena Bitcoina? 33 900, nie? Czyli prawie 2000 dolarów jesteśmy niżej niż granica, która pozwoliłaby tej linii sygnałowej gdzieś tam się wypłaszczyć i w kierunku góry zacząć zawracać. Także no, dlatego mówię, że raczej wygląda to słabo. Krótsze interwały, jak na przykład 3-godzinówka też w dół, dwugodzinówka w dół, godzinówka też z tego, co sprawdzałem, też w dół. Także no słuchajcie, wszystkie cztery te krótkie interwały grają unisono. I tak jak mówię, raczej w kierunku wieczora, w kierunku nocy spodziewam się dalszego powolnego spadku. Mówię, może tutaj te 33 tysiące okażą się jakąś granicą, zobaczymy. No, także tak to, <laughs> moi drodzy, wygląda. Natomiast może tak, jeszcze jedna rzecz, taka, którą chciałbym Wam pokazać, nie jako jakieś tam lekarstwo na tarcie łez, ale no, też chcę mówić o rzeczach, które się dzieją, tak? To jest ważne. Słuchajcie, przełączyłem się teraz na troszeczkę inne wykresy. Na tych wykresach mam taki współczynnik, który nazywa się BBWP, nie? BBWP po polsku. Ja sobie ten wskaźnik wyłączę, można go wziąć tutaj z biblioteki TradingView i trzeba wpisać Bollinger Band i poszukać sobie tutaj w tej bibliotece takiego wskaźnika, który się nazywa Bollinger Band with Percentile. I też autorem jest Caretaker, nie? Bardzo fajny gość. I zobaczcie, włączamy sobie ten wskaźnik, on nam się tutaj pojawia i co ja Wam tutaj chcę pokazać? Chcę Wam pokazać jedną bardzo ważną rzecz. Zobaczcie, wróćmy na moment do marca 2020, czyli zrzutu, który może dopiero po powiększeniu widać. Słuchajcie, tutaj doszło też do masakry, prawie takiej, jak z jaką mamy do czynienia teraz, nie? Czyli z 9000 gdzieś tam zwaliliśmy się knot do knota na 4, nie? Czyli ponad 50% zrzut. I zobaczcie, co ten wskaźnik tutaj nam pokazywał. Ten wskaźnik przyjmował absolutnie maksymalne wartości, to było 100%, 100%, 100%, 100%. Jesteśmy na interwale dziennym, więc przez kilka dni mieliśmy po prostu absolutny szczyt. Ale co się wydarzyło później? Ja ten wskaźnik włączę może, o, zobaczcie. Czyli tak, Linia sygnałowa, ta kolorowa, ona spadła nam poniżej tej białej średniej kroczącej i pozostawała poniżej tej średniej kroczącej już przez jakiś czas, nie? I ta średnia krocząca też z nachylenia takiego bardzo, bardzo pozytywnego później przeszła do nachylenia negatywnego i w zasadzie tutaj już był kierunek w dół. To oznaczało, że ta akcja takiego, wiecie, zaliczania dna, szorowania brzuchem po dnie się po prostu tu w tym miejscu zakończyła. Czyli można powiedzieć sobie taką rzecz, że ilekroć mamy do czynienia z taką sytuacją, kiedy ten wskaźnik uzyskuje wartości 90 lub powyżej, idealnie są to wartości bliskie 100%, nie? A później następuje taka sytuacja, kiedy linia sygnałowa wpada pod średnią kroczącą, tą białą, a biała przyjmuje negatywny kierunek, to to jest jak gdyby koniec masakry. Nie? Tak zadziałało to tutaj. Tutaj, no może to nie było, widzicie, to może mniej się liczy, dlaczego tutaj były wartości 87, niecałe 90, także to nie był dobry. Ale zobaczcie, co mamy znowu w naszym przypadku, tak? Ten zrzut, który gdzieś tam tutaj się dział, no to ten wskaźnik przyjmował wartości 98, 98,5 prawie, 98,5, przesuwamy dalej, 98,04, 97,25 i zobaczcie, nie? Mamy taką sytuację, w której już wartości nam zaczynają opadać linii sygnałowej. Linia ta średniej kroczącej, ona jeszcze ma dodatnie nachylenie, ale wygląda, jakby zaczęła też się gdzieś tam, no jeżeli to będzie spadało, to ta linia średniej kroczącej też się zawinie w dół. Czyli informacja jest taka, jeżeli wierzyć temu wskaźnikowi, a jak Wam pokazałem, on dość dobrze takie masakry wyłapuje, to możemy interpretować to wskazanie tutaj jako to, że już zaliczyliśmy dno. I ja wiem o tym, że dzisiaj akcja cenowa wygląda dość słabo, ale no słuchajcie, nie musi to oznaczać, że dojdzie do kolejnej masakry, bo gdyby na przykład cena podążyła w kierunku 30 i niżej, no to ten wskaźnik niebieski prawdopodobnie on się zacznie znowu zawijać do góry, dlatego że no, takie spadki będą wiązały się prawdopodobnie z kolejnymi takimi dużymi spreadami na świecach, to znaczy, że te świece będą takie miały będą dość długie, będzie tam znowu sporo takiego panicznego wyprzedawania, znowu jakaś taka kaskada się uruchomi, no i wiecie, jak panika zagląda w oczy, to się różne rzeczy dzieją, nie? Zresztą mieliście tego przykład 19 maja, nie? No, natomiast patrzę na to, jak to w tym momencie wygląda, to moim zdaniem daje to pewnego rodzaju nadzieję, tak? Daje to nadzieję, że tu właśnie nastąpiło to dno, powiedzmy to najgorsze i tutaj już sytuacja zaczyna się po prostu troszeczkę naprawiać. Ale mówię, to czerwone, tutaj to wskazanie musi gdzieś tam się zacząć ochładzać, musi iść w dół, wtedy ta biała zacznie się zawijać i to będzie oznaczało, że tak jak to miało miejsce w marcu, postaram się to Wam pokazać, W momencie, kiedy właśnie ta linia już zaczęła opadać, biała też przybrała negatywny kierunek, to tutaj cena sobie elegancko zaczęła gdzieś tam krążyć w kierunku górnym, tak? Tutaj bardzo wyraźny był kierunek już na wzrost, nie? Także tak to po prostu wygląda. Także tutaj mówię, jest nadzieja w tym całym zamieszaniu negatywnym, zobaczymy, jak to będzie wyglądało dalej. Dobrze, kochani, wracamy na wykres Bitcoina. No tutaj widzę leciutko, leciutko gdzieś tam zaczynamy gdzieś tam się odbijać, ale mówię, no jesteśmy na razie, całujemy się tutaj z dolnym pasmem Bollingera. Myślę, że do wieczora gdzieś tam ten kierunek 33 tutaj zaliczymy, może jakiś knot delikatny poniżej. Mam nadzieję, że to się zawinie. Zobaczymy, co będzie jutro. Słuchajcie, jutro o 2 w nocy zamknięcie świecy tygodniowej. Będzie 32 290 lub więcej, to super, jeżeli będzie mniej, no to musimy się szykować na <laughs> dalszy ciąg bólu, potu i krwi. Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Do jutra.